Mistrz i uczeń to jest taka idea, która bardzo, bardzo pasuje do PZU, ponieważ PZU jest unikatową organizacją pod pewnym względem, ponieważ my mamy pracowników, którzy mają 18 lat, ale też takich, którzy mają 80. Bycie mistrzem i uczniem w naszej organizacji jest w sposób taki organiczny, jest po prostu częścią DNA PZU. Bo wydaje mi się, że no, prawdziwy mistrz to nie jest tylko osoba, która no, jest w czymś najlepsza, ale jest to też osoba, która potrafi się dzielić swoimi umiejętnościami i która potrafi cieszyć się z tego, że obok niej wyrasta kolejny mistrz. Żeby być dobrym liderem, trzeba rzeczywiście dojrzeć i trzeba się nauczyć słuchania ludzi, nie forsowania swojego zdania, swoich opinii, tylko raczej inspirowania zespołu do tego, żeby wyrażał swoje opinie. Myślę, że najważniejsza cecha lidera to jest zbudować właśnie, patrzeć na zespół jako na całość. Mądry zespół i mądrzy członkowie zespołu no, budują tak naprawdę lidera. Mówimy wiele o artificial intelligence, ale artificial intelligence uczy samo siebie. Natomiast człowiek potrafi przekazać tę wiedzę innym ludziom. I myślę, że to jest taki uniwersalny mianownik dla wielu dziedzin. To jest ważne w biznesie, otwartość na ludzi, mentoring i przekazywanie wiedzy. To jest ważne w sztuce, to jest ważne w medycynie, w literaturze, ponieważ książki też rozmawiają ze sobą. Więc myślę, że idea mistrzostwa to jest idea taka bardzo humanistyczna i ludzka. Pokazuje właśnie człowieczeństwo, pokazuje umiejętność ludzi do przekazywania tego, co najlepsze. Jednym słowem, do budowania cywilizacji.